Cześć, witajcie. Dzisiaj nowy Mitsubishi Outlander, zapraszam. I tak jak widać po emblematach, jest to 306-konna hybryda plug-in. I na samym początku pragnę bardzo serdecznie podziękować firmie Mitsubishi Polody Przeźmierowo za udostępnienie mi tej nowej fury do wykonania recenzji. Mają również salony w Kaliszu i w Poznaniu. Outlander to gracz o ugruntowanej pozycji na naszym rynku motoryzacyjnym. W tej chwili jest w nowym wcieleniu, całkowicie wyprodukowany przez Mitsubishi. Dotychczas było tak, że niektóre mniejsze modele Mitsubishi to były samochody z logotypami Mitsubishi, a pochodziły od Renault. W tym przypadku tak nie jest. 100% Made in Japan to nowy Outlander. Również napęd hybrydowy pochodzi od producenta spod znaku trzech diamentów. Z przodu prezentuje się ultra nowocześnie, futurystyczne kształty. Trzy diamenty, a więc duże logo na przednim pasie, widoczne z bardzo daleka. Rzut okiem na źródło napędu dzisiaj prezentowanego SUV-a. Silnik spalinowy o pojemności 2,4 litra. To już rzadkość w dzisiejszych czasach. Mitsubishi zainstalowało tutaj duży motor benzynowy i myślę, że to dobre rozwiązanie. Do tego dwa silniki elektryczne, jeden silnik z przodu, drugi silnik z tyłu, samochód z napędem na 4 koła. Suche dane katalogowe mówią nam o tym, że mamy do czynienia z bardzo mocnym SUV-em. Jak to jest, przekonamy się później w czasie jazdy testowej. 306 koni, 450 Nm, maksymalny moment obrotowy. Tak Mitsubishi określiło łączną moc zestawu. W tym miejscu widzicie, co jest, a wiecie, co lubię. Jedna z tabliczek znamionowych przytwierdzona przez producenta w tym miejscu do maski. Fajnie, że taką tabliczkę zainstalowali, z niej możemy się bardzo dużo dowiedzieć. Wiemy dokładnie, jaki jest kod modelu, jaki jest kod silnika, jaki jest kod lakieru, na przykład X47. Nie każdy producent o tym w tak bezpośredni sposób informuje. Być może nie każdy z Was jest takim czymś zainteresowany, no ale ja jako stary samochodziarz lubię takie informacje. Kufer o pojemności 495 litrów. Powiem, że optycznie wydaje się większy. 500 litrów niecałe, no to mają samochody segmentu C, a nie duże SUV-y, a to jest duży SUV, gniazdo 12V, możliwość złożenia oparcia stojąc z tyłu za samochodem, lampka LEDowa w tym miejscu, tutaj haczyk, tu lampki LEDowe do góry na klapie bagażnika. Pokaż, Bartku, co pod tą półką. Pod tą półką spory schowek, na przykład na kable, duży organizer, mnóstwo przegródek, nie ma zapasówki, zaglądałem, ktoś kiedyś powiedział, że pokazujesz te wnętrza kufra, tam zazwyczaj pod tymi organizerami są zapasówki. No, niekiedy się to zdarzy, akurat w przypadku Mitsubishi tak nie jest. Świetny zestaw audio w tych samochodach Mitsubishi marki Yamaha, świetnie gra, no ale oczywiście ze względu na prawa autorskie tego Wam nie pokażemy. W niższych wersjach jest on 8-głośnikowy, w wyższych wersjach 12-głośnikowy. Prezentowana demówka jest, jak to często bywa, w najwyższej specyfikacji InStyle Plus, a więc tutaj zestaw audio 12-głośnikowy. Klapa otwierana i zamykana elektrycznie, a w takiej sytuacji to co w każdym odcinku, jeżeli klapa jest elektryczna, subiektywny test Radka, jeśli chodzi o nacisk klapy na ręce. No powiem, że jest całkiem nieźle na 4+. Trudno nam się wstrzelić w okno pogodowe, co chwilę pada i oczywiście znów się oblałem, ale tak to się często dzieje w trakcie recenzji. Sam się do siebie śmieję. Oparcie tylnej kanapy jest dzielone, środkowa część również składana, może służyć jako dwa uchwyty na napoje, może służyć jako swobodna przestrzeń do transportu długich przedmiotów.
Standardowo każdy mówi, że narty to mogą być przewożone, a ja mówię, że mogą być na przykład listwy, jeżeli remontujesz swój dom. Prezentowany egzemplarz w najwyższej specyfikacji jeździ na dwudziestkach. Taki oto wzór alufelg. Rozmiar ogumienia to 255/45 R20. Podstawowe wersje nowego Outlandera jeżdżą na osiemnastkach. Grubość lakieru pomiędzy 105 a 110 mikronów. Zmierzyliśmy ją na kilku elementach. Auto jest mokre, ale wszędzie tam, gdzie mierzyliśmy, oczywiście przetarliśmy do sucha. Wrócę na sekundę do kufra. 495 litrów, ta wartość nie powala w tym samochodzie, no ale plug-in. Inżynierowie gdzieś tam musieli upchnąć baterię trakcyjną o pojemności 22,7 kWh, no i jak wiadomo upchnęli ją w tylnej części nadwozia, stąd pewnie kufer niecałe 500 litrów. Być może gdyby nie było baterii, byłby znacznie, znacznie większy. Jeśli chodzi o wnętrze, no to InStyle Plus jest naprawdę luksusowy. Tak pierwszy mój kontakt z tym samochodem i powiem, że czuję się tutaj jak w znacznie, znacznie bardziej klasowym aucie. Przychodzą mi na myśli świetne limuzyny brytyjskie i nie tylko. Popatrzcie, jak to wszystko jest ładnie przeszyte, ładnie wykonane z naprawdę fantastycznych materiałów. Zastanawiam się, jak jest w podstawowych wersjach. Ten samochód występuje w kilku specyfikacjach. To, co mówiłem, to jest InStyle Plus i to jest najwyższa specyfikacja tego samochodu. Tu wszystko jest po prostu świetne. To jest prawdziwe aluminium podobno, a nie jakiś tam marny plastikowy detal. No jest pięknie. Spójrzcie, jaki przebieg. 125 km. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję firmie Nissan Polody Przeźmierowo. Gdy go odbierałem do recenzji, miał niecałą stówę, a więc pewnie znów jestem pierwszym recenzentem, który może nim jeździć. Na razie z Bartkiem od dosyć ładnych już kilkudziesięciu minut się rozglądamy, przygotowując się do tej recenzji. Zresztą w tej chwili to wszystko już idzie live. Widzicie, jak to jest. Fotele wentylowane, podgrzewane. Całość naprawdę zacnie się prezentuje. Doskonale wiecie, że lubię wszystko często podotykać. No i tak samo jest w tym samochodzie. Dotykam i zmysł dotyku podpowiada mi, że jest super. Rzadko widziane rygle w dzisiejszych samochodach w drzwiach. W tym samochodzie rygle fizyczne występują. To już naprawdę rzadkość. Nie pamiętam, kiedy ostatnio w nowym samochodzie dało się takie coś zauważyć. Mnóstwo głośników, wszędzie logo Yamaha, nawet w słupkach A. Zresztą materiały na słupkach A świetne. Podobnie rzecz się ma, jeśli chodzi o boczki drzwi. Materiały naprawdę znakomite. No i wszędzie na nagłośnieniu informacja, że jest to system audio Yamaha. Drzwi otwierają się bardzo szeroko, listwy również szerokie na zewnątrz, od wewnątrz również listwy, uszczelki, zakryte progi, także spokojnie, nie ubrudzisz się, a dzisiaj trudno nam się wstrzelić w okno pogodowe, co chwilę pada, więc realizujemy jakby tą recenzję na raty, ale udaje się w tej chwili, wyszło słonko, no i progi czyste, nieubrudzone. No ale się rozgadałem, przejdźmy do ilości miejsca, żeby nie przedłużać tej recenzji. Miejsce za kierownicą świetne, całość mega dobre wrażenie robi, tak samo kierownica wielofunkcyjna, oczywiście regulowana w dwóch płaszczyznach, każdy znajdzie wygodną pozycję. Troszkę sobie poprawię, o właśnie, dla mojej postury tak jest lepiej. Pozycja ergonomiczna, ilość miejsca na wysokości głowy tak na piąstkę, dobre podparcie boczne tego fotela. Fotel oczywiście wentylowany, podgrzewany, wieniec kierownicy również podgrzewany. Przyciski fizyczne znajdują się tutaj na panelu klimatyzacji. Już siadam za siebie, żeby Wam pokazać, jak to wygląda z tyłu. Tak to wygląda w tylnym rzędzie. Spójrzcie, jakie szerokie przednie fotele.
Jak w klasowej limuzynie. Oczywiście ta szerokość ma też pewien minus, mniej miejsca na wysokości kolan, no ale i tak jest go całkiem sporo, piąstka bez problemu się mieści. Za to mam problem z upchnięciem stóp pod fotelem kierowcy. Taki mały minus, moje stopy nie należą do przesadnie wielkich, a i tak ich tu nie mieszczę. Oczywiście mieszczę swobodnie, miejsca tu jest dużo, ale gdybym chciał je wsunąć pod fotel, to to się w przypadku nowego Outlandera nie udaje. Siedzę dosyć wysoko, prawdopodobnie ta bateria jest również gdzieś tutaj umieszczona pod tylną kanapą. Tak sądzę, z tego względu, że kanapa moim zdaniem jest osadzona bardzo wysoko. Tak akurat miejsca dla mnie, na płaską dłoń miejsca, duży szyber. Jak wiadomo, jak jest duży szyber, no to troszkę miejsca zabiera, ale nie szoruje łysiną pod sufitkę, lampeczki LEDowe z tyłu, z jednej i z drugiej strony. Dosyć wygodnie ukształtowane oparcie kanapy. Trzecia strefa klimy z tyłu, kratki nawiewów. Dwa razy USB-C w tym miejscu, półeczka w tym miejscu, trzecia strefa klimy. Zewnętrzne siedziska kanapy podgrzewane, zakres regulacji trójstopniowy, kratki w tym miejscu. Całość prezentuje się zacnie. Z tyłu podobnie jak z przodu, nigdzie nie oszczędzali. Świetna skórka, świetnie przeszyta. Tu nieco bardziej twardo, tutaj karbon i roletki po jednej i drugiej stronie. Oczywiście Yamaha, Yamaha, dwa głośniki w boczku drzwi tylnych. Duża kieszeń z wyprofilowaniem na dużą butelkę. Wrócę na chwilę do przodu. Butelka 0,3 litra mieści się bez problemu. Tutaj kieszeń przeogromna. W tym miejscu materiał nawet nieco lepszy aniżeli na drzwiach tylnych. Jeśli chodzi o górną część, to wszędzie świetnie, z przodu i z tyłu podobnie. Karbon w tym miejscu, tu nieco bardziej twardo. Odrobina fortepianowej czerni, której osobiście, jak wiecie, nie lubię, ale ta skórka świetnie przeszyta robi na mnie osobiście najlepsze wrażenie. Drzwi otwierają się pod dużym kątem, nawet tylne szerzej aniżeli przednie i sofiksy tylko z tyłu. Duży tablet po środku, masywnie przytwierdzony, nic tu nie skrzypi. Duży wyświetlacz ciekłokrystaliczny na wprost kierowcy, 4,7 średnie spalanie jak na razie, ale zobaczcie, jaki przebieg, 125 km, zerowy przebieg. Czytelne wskaźniki, mnóstwo kolejnych menu i podmenu. Jeśli chodzi o to wszystko, to działa to poprawnie, dotykowo, jest odpowiednio duże, czytelne. Informacje po polsku również czytelnie, aczkolwiek niekiedy brak jakiegoś tam polskiego znaku. Troszkę to nos z Bartkiem bawi, ale to absolutnie nie jest żaden błąd. Od razu widać, że wsiadamy do samochodu japońskiego. Informacja, że trzecia strefa klimy z tyłu, którą również można obsługiwać za pomocą tych fizycznych przycisków siedząc z przodu. Podgrzewana przednia szyba. Bardzo dobrze skonfigurowany samochód, jeśli chodzi o wyposażenie. Dwa razy USB-C w tym miejscu, w tym miejscu gniazdo 12-woltowe, wtyk zapalniczkowy. Tu informacja, że ładowarka indukcyjna, dwa uchwyty na napoje. Elegancki, mięciutki podłokietnik. No i dosyć duży schowek wyłożony tkaniną po środku pomiędzy kierowcą a pasażerem. Materiały absolutnie świetnej jakości. Schowek przed pasażerem taki powiedzmy średniej wielkości, ale nie jest wyłożony tkaniną. Wyświetlacz komputera pokładowego umieszczony na środku tego ciekłokrystalicznego ekranu przekazuje bardzo dużo informacji. Nie pamiętam, kiedy ostatnio miałem tak rozbudowany komputer pokładowy. 26,3 kWh na 100 km. Takie jest aktualne średnie zużycie energii. Powiem, że ten samochód podobno pokonuje od 70 do 80 km na samym prądzie. Mogę w to uwierzyć. 22,7 kWh akumulator trakcyjny. Powinno to się udać.
Tutaj wszystko jest czytelne, informacje również są czytelne, bardzo łatwo się do nich przyzwyczaić i mnóstwo kolejnych menu i podmenu i każdy z tych systemów w dosyć łatwy sposób możemy sobie konfigurować według własnych widzimisię. Obraz systemu kamer znakomitej jakości, linie statyczne, linie dynamiczne i informacja dźwiękowa, która nie jest zbyt przyjemna dla moich uszu, na szczęście nie jest przesadnie głośna, ale to jest taki ala coś wab na kaczki. Tak jakby ktoś chciał zwabić kaczki na polowaniu, przepraszam, tak mi to przychodzi do głowy. Taka informacja dźwiękowa dobiega do naszych uszu, zarówno moich, jak i Bartka. Pokrętło wyboru trybu jazdy, fajne informacje graficzne na wprost kierowcy. Bartku, pokaż. Tryb Power, wszyscy wiedzą, o co chodzi. Tryb Eco również wiedzą. Tryb Normal, w takim będziemy się głównie poruszać. Tarmac, sądzę, że to jest jakaś nawierzchnia bitumiczna, chyba asfalt. Te informacje mogłyby być po polsku, jak widać nie wszystkie są. Gravel to jest żwir, no tu wiadomo, wszyscy wiedzą, o co chodzi. No i mat, czyli błoto, ale grafiki całkiem ładne. Przycisk wyboru trybu jazdy, można na sztywno wybrać tryb elektryczny i przycisk do funkcji e-pedal. Głośność pracy dmuchawy, jak wiadomo, recenzja rządzi się swoimi prawami, żeby była powtarzalność, no to musimy to sprawdzić. Pierwszy stopień, dmuchawa praktycznie niesłyszalna. Drugi stopień wyraźnie słyszę. Trzeci również. Siedmiobiegowy zakres, na siódmym biegu spory huragan, a jednocześnie duży hałas. Muszę powiedzieć, że od samych pierwszych kilometrów samochód jest bardzo dynamiczny, no ale gdzieś tam z tyłu głowy mam, że samochód jest jednocześnie bardzo mocny. 306 koni mechanicznych to jest ogromna moc. O, te systemy asystujące i informujące o wszystkim po prostu są strasznie nieprzyjemne dla moich uszu, ale tak to się dzieje we współczesnych nowych samochodach. To nie wada Mitsubishi, to wada wszystkich nowych samochodów, a bardziej wada wszystkich tych, którzy wprowadzają te przepisy niestety do codziennego użytku. 306 koni, wrócę do tego wozu, no to gigantyczna wartość, jeśli chodzi o moc. No ale to jest duży SUV, na papierku 7,9 do setki i uwaga, prędkość maksymalna ograniczona do 170 na godzinę. Wydaje mi się, że troszkę zbyt nisko. Czyli na autostradzie 50 plus nie zrobisz. Przed nami dziury, tym razem Mitsubishi Outlander plug-in, nowy wóz. Powiem, że zawieszenie pracuje cicho, bardzo cicho, to są spore dziury, a w kabinie cichutko. Odfiltrowanie również dobre, no a wewnątrz nic nie żyje własnym życiem. Zdziwiłbym się, gdyby było inaczej. Cicho, przyjemnie, komfortowo. Dobrze odfiltrowuje nierówności. Mogę powiedzieć, że raczej nastawy komfortowe, bo przeskakując przez dziury nie czułem sztywności w pracy tego wozu. Napęd na 4 koła Mitsubishi kojarzy się z furami terenowymi, no ale współczesne SUV-y to raczej miejskie bulwarówki, a nie typowe terenówki. Na tunelu środkowym znajduje się przycisk do wywoływania elektrycznego trybu jazdy EV, Save, czyli tryb oszczędzania energii, tryb ładowania i tryb normal. Te informacje również nie są przekazywane po polsku, ale myślę, że dla każdego są one czytelne i zrozumiałe. Więc jeżeli chcesz jeździć tylko w trybie elektrycznym, no to możesz sobie ten tryb na sztywno wymusić. Muszę powiedzieć, że nawet w ruchu pozamiejskim pary absolutnie mu nie brakuje. Jest szalenie dynamiczny. Przy kickdownie, gdy uruchomi się silnik spalinowy, wszystkie trzy jednostki napędowe, dwie elektryczne i spalinowa, Dają mocnego kopa w tym wozie. Jak to jest realnie, czy jest 7,9 czy mniej, tego nie wiem, bo oczywiście tego nie jesteśmy w stanie sprawdzić. Co jeszcze? Lane Assist interweniuje bardzo łagodnie. Delikatne drżenie kierownicy, jak najedziesz na linię i kontrolka migająca. I to jest świetne rozwiązanie. Wiecie, jakim samochodem jeżdżę na co dzień? I tam to strasznie mnie irytuje. Samochód odbija w lewo bądź w prawo około metra. Jest to szalenie niebezpieczne. To tutaj w Mitsubishi może służyć za wzór. Uruchomiłem tryb B, a więc tryb rekuperacji odzysku energii. Łopatki do zmiany intensywności rekuperacji znajdują się za kierownicą. Pięciostopniowy zakres. Do trzeciego stopnia łagodnie interweniuje. Mam na myśli zwalnianie. Przy czwartym, piątym stopniu hamuje mocno, nie jest to zbyt przyjemne. Proponuję wykorzystywać rekuperację tak do trzeciego stopnia. Przed nami pokaz dynamiki 50-120 w trybie normal. Najczęściej jeździmy w trybie normal, a więc w trybie normal niewielki przebieg tego samochodu, jak w tej chwili widzicie 131 km. Zrobimy mu kickdown. Te ogłupiacze, mam na myśli systemy wspomagające i asystujące, strasznie drażnią mnie dźwiękowo, no ale ktoś kiedyś mówił, takie są przepisy, weź tego nie wyłączaj, no to nie wyłączam. I pedał w podłogę. I po małej chwili płynnie 120, nie czuć, kiedy uruchamia się silnik spalinowy. Robi to bardzo płynnie, łagodnie. Samochód naprawdę ma kopa, 306 koni, robi robotę. Jedzie się nim przyjemnie, dynamicznie i komfortowo. Stuwa na liczniku w nowym Outlanderze. Już patrzę, ile u Bartka na smartfonie. 97, 3 km na godzinę, dobra wartość. 120 na liczniku, ja już milknę, spójrzcie na sonometr. Tym razem SK w okolicach Poznania i dodam jeszcze, że nawierzchnia jest śliska. No jest cicho, 66 dB. Powiem, że tylko i wyłącznie słyszę powietrze opływające samochód, a aktualnie skończyło padać i są spore podmuchy powietrza. Drugi pokaz dynamiki, tym razem w trybie Power. Już mamy informację, że Power, tutaj świeci się Power. W tej chwili informacja, że chyba jestem na piątym biegu, tak mi się wydaje, w trybie Power. Wcześniej to było wskazanie rekuperacji, w tej chwili piątka. Zobaczymy, czy sobie zredukuję. Jeszcze tylko małą chwilkę. Gongi są upierdliwe, ale takie czasy już do nich przywykłem, robiąc tą recenzję. I moja prawa stopa tradycyjnie wędruje w podłogę. No bardzo szybko. Z dużą łatwością w okamgnieniu było 120, jak widać. To jest chyba piąty stopień rekuperacji, nie wiem, no tak, ale ja go nie ustawiałem, czyli przy wybraniu trybu Power sam sobie określił B5, nie wiem dlaczego. Gdy wychodziłem z trybu jazdy B, to miałem B0, czyli ustawienie na łopatkach B0, a więc rekuperacja wyłączona, a po przekręceniu na tryb Power od razu było B5. Nie wiem, czy to są domyślne nastawy.
Pierwszy dzień obcuję z tym samochodem. Nic tu z Bartkiem nie tniemy celowo, żebyście wiedzieli, że wszystko praktycznie idzie w ramach live'a, mimo że film oglądacie znacznie, znacznie później, aniżeli jest realizowany. Uczę się tego samochodu, jeżdżę nim pierwszy dzień, ale żeby nie być gołosłownym, ustawiliśmy rekuperację na 0, B0, wrócę z trybu Power do trybu Normal. Tryb Normal, samochód troszeczkę, że tak powiem, mniej grzeszy dynamiką. Wrócę do trybu Power, B5, maksymalny stopień rekuperacji, czyli samochód sam to wymusza. Po przejściu na tryb Power od razu maksymalnie rekuperuje. Dlaczego tak jest? Dlaczego robi tak domyślnie? Tego nie wiem, jeżeli ktoś z Was wie, napiszcie w komentarzu. Z takich minusów to zauważyliśmy z Bartkiem nadgorliwy system monitorowania kierowcy. Ta kamera, która monitoruje moją koncentrację, jest szalenie nadgorliwa. Ja wiem, że robię recenzję i co chwilę gdzieś spoglądam się, rozglądam, ale nawet gdy jadę na wprost, pozycja ergonomiczna, dłonie na kierownicy, spojrzę w lusterko, po chwili potrafi mi wyświetlić informację, że skoncentruj się, nie jesteś skoncentrowany, zrób przerwę. System działa bardzo nadgorliwie, moim zdaniem. W mieście wymusiłem sobie tryb elektryczny. Samochód czuje się jak ryba w wodzie, choć SUV i miasto to moim zdaniem średnio dobrze się kojarzy, no ale większość dużych SUV-ów jeździ po mieście. Takie mamy czasy, jeździmy po Poznaniu i okolicach, bezszelestnie się przemieszcza, komfortowo odfiltrowuje studzienki, które są zatopione w jezdni. Całkiem przyjemnie, komfortowo podróżuje. Jeszcze nie mówiłem, że fotele zarówno kierowcy, jak i pasażera mają pamięć ustawień. Mówiłem, że są podgrzewane, wentylowane, bo to jest prawda i oczywiście można sobie zapisywać ustawienia dla dwóch osób. Jeżeli musisz z kimś podzielić się samochodem, to taka możliwość również istnieje. Całość psują tylko te gongi. Celowo nie dezaktywuję, bo ktoś kiedyś mi napisał, że takie są przepisy, powinieneś jeździć z gongami. No to mamy 40 na godzinę, dopuszczalna prędkość. Jeżeli tylko pojawi się 41 na liczniku, to już gongi Cię o tym informują i strasznie psują przyjemność przemieszczania się. Prowadzi się pewnie, ale bardzo duże wychyły i mała zwłoka na układzie kierowniczym. Nie jest on taki mocno bezpośredni, ale to często ma miejsce w suwach. Pewnie gdyby był bardziej bezpośredni, te wychyły mogły być jeszcze większe i nieco mniejsza pewność prowadzenia mogłaby być wtedy. Takie jest moje zdanie. Natomiast jezdnia śliska, nie traci kontaktu, ale wychyla się bardzo mocno. Niewiele mówię o wyposażeniu, niewiele pokazywaliśmy Wam multimedia. Wolę zawsze skoncentrować się na tych wszystkich użytecznych rzeczach z konsumenckiego punktu widzenia, aniżeli opowiadać Wam rzeczy, które można bez problemu sobie wyklikać w internecie. Przechodzicie do formularza tego samochodu, tam jest jego specyfikacja i wszystkie szczegóły wyposażenia każdy może sobie przeczytać. Po co przedłużać film? Pokazujemy z Bartkiem zawsze wszystko to, co interesuje nas z punktu widzenia konsumenta, czego nie można przeczytać w informacjach prasowych, internetowych czy broszurach. Ile zatem kosztuje nowy Mitsubishi Outlander Plug-in Hybrid?
Ceny katalogowe startują od 244 900 zł, a najbogatsza wersja, więc taka, którą dzisiaj jeździliśmy, to wydatek rzędu 302 tysiące złotych. Samochód jest dostępny w kilku pakietach wyposażenia Invite, Intense, InStyle oraz InStyle Plus, a więc taki jak dzisiaj prezentowany. Co mogę o nim powiedzieć? Na pewno jest świetnie wyposażony w najwyższej specyfikacji, mega komfortowy, szalenie dynamiczny. Czy jakieś minusy? System monitorujący koncentrację kierowcy jest moim zdaniem troszkę nadgorliwy. Jest w tym pewien plus, na pewno nie zaśniesz za kierownicą. Poza tym za bardzo minusów nie widzę, może troszkę problem, żeby stopy wsunąć pod fotel kierowcy, ale to również drobiazg. Dzieci na pewno z tym nie będą miały problemu. Mega fajny wóz, made in Japan. Dziękuję za uwagę, dziękuję firmie Polody za udostępnienie mi tego samochodu do recenzji i do następnego, cześć.